Kolejny chrześcijanin skreślony z listy. Cudownie. Mamy chwilę czasu. Przeczytam list od arcykapłanów. Drogi Szawle, cieszymy się, że z tak wielkim zaangażowaniem działasz w tak ważnej sprawie, jaką jest wyplenienie tej zarazy zwanej chrześcijaństwem. Serio? Aż mi niedobrze, jak to piszę? No, ale no, nieważne. Udasz się teraz do Damaszku. Są tam kolejni no ci no wiesz. Trzeba ich znaleźć, zdemaskować i zgładzić. Obecni tam arcykapłani powiedzą ci, co masz robić.
Przecież Szaweł doskonale wie, co ma zrobić. Nic tu po mnie.
Co to jest?
O, niedobrze!
Halo? Ciemność widzę! Widzę ciemność!
Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz?
Kto jesteś? Panie!
Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta. Tam ci powiedzą, co masz czynić.
Ananiaszu,
Oto jestem.
wyjdź na ulicę. Znajdź w domu Judy człowieka imieniem Szaweł.
Przepraszam bardzo, że niby przepraszam kogo?
No Szawła z Tarsu.
Przepraszam, ale zapytam, bo jakby, no nie wierzę w to, co słyszę. Ja, uczeń Chrystusa, mam iść szukać Szawła, jednego z największych prześladowców i morderców chrześcijan, jakiego świat widział, tak?
No tak, tak.
Spoko, fajnie, nie ma problemu.
W każdym razie, idź do niego. Pan wybrał go sobie jako narzędzie. On będzie głosił imię Jego wśród pogan.
Ech, no dobra, no niech tak będzie. Ty tu rządzisz, Bogu.
Przecież Bóg właśnie biedaka oślepił. Jeśli ma choć trochę oleju w głowie, na pewno mu nie zaufa.
No i do czego to doszło, że muszę rozmawiać z nim?
Co? Kto? Ananiaszu, to ty?
Skąd znasz moje imię?
Zobaczyłem cię w widzeniu, kiedy się modliłem.
Przepraszam, że co? Ty się modliłeś?
Podobno wiesz, jak mi pomóc.
Ojejku. Szawle. Bracie. Jezus, który ci się na drodze pokazał, przysłał mnie do ciebie. Oślepłeś, by z mocą Ducha Świętego znów móc widzieć. Ciebie chrzczę, Szawle. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Nadaję ci imię Paweł.
Co? Ale ja znów widzę. Ale jak?
No, niezbadane są wyroki boskie. Bóg cię wybrał, Pawle, ale przed tobą bardzo ciężkie zadanie.
No to co mam robić?
No, najlepiej by było, jakbyś jak najszybciej poznał innych apostołów. Najlepiej zacząć od razu.
To najlepiej zacząć od razu.
No to chodź, zaprowadzę cię do nich tędy.
Kolejny aniołek na misji. Co? Ten wasz stary stróż 700 to już całkiem zrezygnował?
Nie, jest potrzebny gdzie indziej.
Dobrze. Tym lepiej dla mnie. Z łatwością i wielką przyjemnością cię pokonam w walce o Szawła. Pogódź się lepiej z porażką.
Skoro taki pewny jesteś swojej wygranej, to dlaczego Paweł właśnie przyjął chrzest?
Że co?
No i dlaczego właśnie teraz jest w drodze z Ananiaszem poznać innych apostołów?
Nie, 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 to jeszcze nie koniec!
Bajo!
Mówię wam, nigdy nie sądziłem, że biczowanie spowoduje u mnie tyle radości.
A jak to zniósł Piotr? Ostatnio śmiertelnie się tego bał.
On? To dzięki niemu czułem się tak pewien. Nawet się nie zająknął. A jak się wykłócał przed Kajfaszem, mówię wam, to był zaszczyt stać wtedy u jego boku.
Coś niezwykłego.
Nie inaczej. A jak przemawiał do ludzi, słuchajcie, nie sądziłem, że on tak potrafi. Nawróciliśmy wtedy z kilka tysięcy ludzi.
Witajcie, bracia!
Witaj, Ananiaszu. Gdzie byłeś? Szukaliśmy cię w świątyni, ale nie było cię tam.
No właśnie, bo ja musiałem coś załatwić i no... Sami zobaczcie.
Cześć.
Żartujesz sobie!
Po co go tu przyprowadziłeś? Życie ci niemiłe, wiesz co to jest?
Wiem, ale posłuchajcie, Jezus mu się objawił, nawrócił się.
I że ty niby mu tak po prostu uwierzyłeś? Przecież ten typ to jest mistrz manipulacji i morderca. Zapomniałeś, co zrobił ze Szczepanem?
Bracia, posłuchajcie. W modlitwie usłyszałem głos, kazał mi znaleźć Pawła.
Pawła?
No tak, przyjąłem chrzest.
Nikt cię nie pytał o zdanie, morderco.
Tomaszu, opanuj się!
Czy wy wszyscy na łeb upadliście?
Ja nie. Ja nie, a ty? Co o tym wszystkim sądzisz?
Wybacz, Ananiaszu, ale Tomasz ma rację. Nie można mu ufać.
Jeden mądry. Chodźcie, póki nas
Ale
Zaraz.
jeszcze nie aresztował.
Poczekajcie. Przepraszam, poczekajcie, posłuchajcie mnie!
Poczekaj. Popatrz na niego. Czy taka osoba miałaby na celu waszą śmierć? Chociaż z nim porozmawiaj.
Skoro Szaweł się nawrócił, to sprawię chociaż, żeby inni go nie zaakceptowali. Przypomnij sobie, ile osób ma na sumieniu Szaweł. Czy taki ktoś ma zasługiwać na twój szacunek? To jest zwykły morderca, zostaw go!
Barnabo, Paweł przeszedł taką samą drogę jak ty. Też się nawrócił. Też był uczniem Gamaliela. Nie patrz na niego jak na obcego człowieka. Popatrz na niego jak na siebie samego.
Nie, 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 nie słuchaj jej!
Wiesz, co robić.
Poczekaj!
Tak? Słucham?
Byłeś uczniem Gamaliela, tak?
Tak. Ty też.
Tak. Bardzo mądry człowiek, no i ekspert od prawa.
No jakże.
No to co się stało? Jak to się stało?
Może ty się nawróciłeś?
Wierzysz mi?
Nie mam powodów, żeby nie wierzyć. Jeżeli chciałbyś nas zgładzić, już przecież dawno byś to zrobił.
Słuchaj, to było coś pięknego! Byłem właśnie w drodze do Damaszku i nagle oślepił mnie blask z nieba. Usłyszałem głos, który kazał mi przyjść do was. I was odnaleźć.
Bóg cię wybrał, Pawle. Będziesz potężnym narzędziem w jego ręku. Co ty na to, żebyśmy może jeszcze raz spróbowali zapoznać się z apostołami?
No to było wspaniałe.
No to ruszajmy, nie mamy czasu do stracenia. To może być początek długiej i wspaniałej współpracy, przyjacielu.
Dziękuję.
Nie ma za co. Wiesz, my apostołowie po prostu musimy trzymać się razem. Ruszamy?
Tak, mamy to! To co, wygląda na to, że teraz współpracujemy razem.
To najlepsza informacja, jaka mogła nam się przytrafić. Lecimy, ale najpierw mamy gościa.
Kolejny aniołek! Ile was jeszcze jest w tym niebie i jak wy to robicie, że nawet największy grzesznik się nawraca?
Współpracujemy.
A miłosierdzie Boże nie zna granic.
Współpracujemy! Miłosierdzie Boże nie zna granic! Bla, bla, bla! Niech to szlag!